Siema, no dzisiaj taki inny odcinek, bo chcę wam powiedzieć, byłem chory i nie było odcinków. Teraz nagrałem dwa odcinki omówieniem, że nie było filmów, ale przejdźmy do rzeczy. Dzisiaj porobiłem tu, posprzątałem ładnie, teraz taczka tu stoi, bo muszę tego drzewa. Byłem u przyjaciela, to nie miałem czasu. O, chcę pozdrowić Mikusia, bo pisze komentarze, lajkuje, subskrybuje. Co mogę jeszcze wam powiedzieć? Yy, kukurydza dostaje grzybów. To jest takie siwo-biała kolba i to trzeba wyrywać, bo jak nie, no to kukurydza zatruta, zgnije. No a chyba ładnie tu posprzątałem. O nie, przepraszam, co ja robię. Yy, posprzątałem chyba ładnie. Tylko to drzewo wywiozę, bo tu będzie stać kukurydza. Tu położę folię i tu będzie stać kukurydza. Yy, tam co nazbieram z pola i oddubię. Bo przecież mam maszynkę, ale tam sprzedam. Kupię taką elektryczną, co tam możesz y, trzy wiadra wsypać, chyba maksymalnie, i potem y, to ci ziarno robi. No i co? Ym, lajkujcie, subskrybujcie, napiszcie komentarz sto dwadzieścia trzy, to przypnę wam serduszko. Pa, pa!